W dzisiejszym odcinku z serii Kto Co zajmę się kolejnym pseudoobcym z filmu Alien Covenant, czyli Praetomorphem. Praetomorph bądź Protomorph, czy też Plagiarus Linisteres, był to dziki i agresywny gatunek stworzony przez Davida osiem na planecie czwartej. Sam Praetomorph jest bardzo podobny, a wręcz identyczny do Xenomorpha. W zasadzie przeważnie różnią się budową ciała, tu Praetomorph wydaje się chudszy i bardziej umieśniony niż biomechaniczny oraz chestbusterem, do którego w dalszej części materiału dojdziemy. Za powstanie Praetomorphów, tak jak wcześniej wspomniałem, odpowiada David, który przy użyciu czarnej mazi tak zwanej substancji A zero myślnik trzy dziewięć pięć dziewięć X kropka dziewięć jeden myślnik piętnaście oraz tkanek Elizabeth Shaw, martwych inżynierów oraz neomorfów stworzył na planecie czwartej owomorfy. Pierwszymi testerami powstałych w wyniku tej mieszanki owomorfów byli członkowie statku kolonializacyjnego U S C S S Covenant. I tutaj odsyłam do obejrzenia sobie Alien Covenant, jeżeli ktoś tego nie zrobił. A dokładnie kapitan Chris Orm, który w bardzo dokładny sposób przyjrzał się jajom z bliska. Nie mam zamiaru opisywać wydarzeń z Alien Covenant, więc tutaj również odsyłam do obejrzenia. Chciałem po prostu przytoczyć kulminacyjny moment oraz pierwsze pojawienie się Praetomorpha. Jak już również wcześniej powiedziałem, Praetomorph różni się nieco od Xenomorpha. I od razu zaznaczam, że nie będę tutaj przykuwał uwagi do jakichś mniejszych szczegółów, nie jestem też jakimś obcozjebem i nie przywiązuję jakiejś większej uwagi do tego, który obcy czym się różni. No, chyba że to są jakieś drastyczne zmiany, to wtedy tak. Praetomorph oprócz znacznie szybszego dorastania od Xenomorphów cechuje się większą dzikością oraz mniejszą inteligencją od nich. Można to zaobserwować w scenie, gdy Daniels walczy z jednym z Praetomorphów. Chłop dosłownie dał się porobić dwa razy. Jeżeli chodzi o ewolucję Praetomorpha, to ona trochę różni się od klasycznego Xenomorpha. Na samym początku jest owomorf i tutaj bez różnicy, tak samo jak w przypadku Xenomorpha, jajo jajem jest. Preto-facehugger. Tutaj również sam Preto-facehugger działa tak samo jak jego klasyczny odpowiednik. Wciąż po wyskoczeniu z owomorfa i przyczepieniu się do twarzy nosiciela następuje tak zwane zapładnianie embrionem. Jedyną różnicą to to, że sam embrion dostarczany jest znacznie szybciej do ciała nosiciela niż w przypadku zwyczajnego facehuggera. Ale to już jest raczej podyktowane dziurami fabularnymi i szybkim tempem filmu, aniżeli faktycznymi zmianami. Imp. Imp, czyli pseudo-chestbuster. I tutaj napotykamy pierwszą wielką zmianę, bo w zasadzie Imp to taki miniaturowy Praetomorph. I to dosłownie. Baby Praetomorph. Sam Imp cechuje się już na starcie wyrośniętymi rękoma i nogami, a także ikonicznym kształtem głowy oraz przyspieszonym procesem dojrzewania. Stary, on naprawdę szybko rośnie. Praetomorph Stalker. Dorosły Praetomorph, czy też nazywany Stalkerem, jest to ostatnia forma Praetomorpha. Cechuje się w zasadzie tym samym co klasyczny obcy. Jeżeli chodzi o królową, to wiem, że taki podpunkt na ksenopedii jest, ale z racji tego, że nie widzieliśmy jej nigdy, to pozwolę sobie pominąć tą kwestię. Opis fizyczny. Gatunek Praetomorph. Płeć hermafrodyta. Wzrost dwa przecinek dziewiętnaście metra. Kolor skóry czarny. Informacje biograficzne.
Ojczysta planeta, planeta czwarta. Praetomorph pojawił się w Alien Covenant w filmie oraz powieści, a także w Obcy gra fabularna w scenariuszach zatytułowanych Evac oraz Fallout. Nazwa Praetomorph została stworzona przez twórców gry planszowej zatytułowanej Obcy gra fabularna, od terminu Protomorph, wcześniej używanego na etapie koncepcyjnym dla Deacona w Prometeuszu. Połączonego z przedrostkiem pre, zaczerpniętym z mutagenu Plagiarius Prepotens, opisanego w powieści Alien The Cold Forge. Według komentarza reżysera Ridleya Scotta, Praetomorph jest w stanie zregenerować się po potencjalnych śmiertelnych obrażeniach, takich jak zmiażdżenie i rozczłonkowanie, co czyni go praktycznie niezniszczalnym. Panie Scott, ja czegoś nie rozumiem. Jakim cudem Obcy z pierwszego filmu jest tym perfekcyjnym organizmem i świetną bronią dla Weyland-Yutani, skoro czy to Neomorph, czy to właśnie Praetomorph jest bardziej skuteczny? Neomorph jest idealną bronią po prostu masową. Co prawda no, ma krótki żywot, jak w ostatnim odcinku się dowiedzieliśmy, ale bądź co bądź, no po zetknięciu się z jakimiś grzybami to tworzy kolejne zarodniki, tak w kółko i tak w kółko. Natomiast no Praetomorph, patrząc na to, okazuje się, że ma healing factor. Co jest nie tak? W sensie, czy Ridley Scott zapomniał, że robił pierwszy film i że to są prequele? Nie sequele, bo jakby sequele to jeszcze bym zrozumiał, ale to są cholera jasna prequele. Co jest nie tak? A więc co, dzięki wielkie za oglądanie, mam nadzieję, że odcineczek dzisiejszy się Wam podobał. Oczywiście zachęcam do subskrypcji, łapkowania oraz napisania jakiegoś komentarza, bo a nuż może stamtąd wybiorę kolejną propozycję jakąś do odcinka. Byłoby miło, gdyby ktoś napisał, faktycznie. Więc co, bez większego przedłużania, dzięki wielkie jeszcze raz i do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się i cześć!